Ej byku, może ja sobie zaśpiewam po prostu na tym refrenie. <coughs> Ja pierdolę. Dobra, lecimy z tym. Yo. Ej, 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 ej. Chillwagon, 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 chillwagon. Kielce się palą? Kielce se palą. Chillwagon to? Co? Chillwagon to jest i smok. Kręcę se lola i odpalam ląd. Wsiadaj na pokład, zaczynamy lot. Chillwagon, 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 chillwagon. Kielce się palą? Kielce se palą. Chillwagon to? Co? Chillwagon to jest i smok. Kręcę se lola i odpalam ląd. Wsiadaj na pokład, zaczynamy lot.
Twarde narkotyki to zło, wódka nie jest lepsza, nie popełniaj błędów w kółko. Odpalaj skręta, szykuj butlę i wiaderko. Ogarnij ten stan, bo kiedy sobie palę ziółko, to czuję, jakbym doznawał błogosławieństwa.
To właśnie ten chillout, odpalam bonio, ziomeczek już lufę nabija, bo jeśli tu chodzi o gierki, to nie podbijaj, bo cię mam kurwo na skilla. Bo jak mi się nudzi, to piję se kole, odpalam se lolo lub fifę. A gdy się już porządnie ziomu pierdolę, to odpalam lolo lub fifę. Ej, potem zjadam sobie cipę, klepię sobie sukę w tyłek, ona się uśmiecha mile, czeka odwrócona tyłem, robiona już wszędzie, robiona w łazience, robiona już kurwa, nawet na schodach.
Mniam. Klaps.
Zostawiam jej tylko 200 w torebce. No szkoda, bo kiedy jest ładna pogoda, to jadę se na działkę, piję sobie kawkę, leżę na leżaczku razem z sąsiadem, potem jaramy trawkę, zamawiamy babkę i robimy ją razem ze składem. Bo kiedy ty mieszasz se tytoń ze skunem, próbujesz wykręcić dwa baty. No debil.
To my na dwa baty robimy też maty, palimy czysty temacik.
Ej, ej, ej.
I jest zajebiście. Jebać policję.
Ej!
Zakazane liście. Zamiast ziomków zamknijcie pizdę.
Pamiętajcie, ziółko jest lekiem na wszystko. Leczy raka, udary mózgu, nawet złamania. Więc zapraszam cię do naszego pociągu, jedziemy walczyć razem o legalizację. A teraz odpalamy razem lole, bierzemy bucha, śmierdziucha i jedziemy w chillwagonie. Chillwagon, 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 chillwagon. Kielce się palą? Kielce se palą. Chillwagon to? Co? Chillwagon to jest i smok. Kręcę se lola i odpalam ląd. Wsiadaj na pokład, zaczynamy lot. Chillwagon, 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 chillwagon. Kielce się palą? Kielce se palą. Chillwagon to? Co? Chillwagon to jest i smok. Kręcę se lola i odpalam ląd. Wsiadaj na pokład, zaczynamy lot.